Oj, Tereniu.
Oj, Mundziu, Mundziu, trzeba, wiesz co, tutaj troszeczkę przygotować.
A tak, poczekaj, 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 bo mi się parzy moja ulubiona herbatka.
Chodź mi pomożesz. No, nie, ale chodź tu, chodź, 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 chodź.
O, poczekaj, bo łupie w plecach trochę.
Słuchaj, tu musimy wszystko urządzić, wiesz, bo oni niedługo przyjadą, no nie?
Ale ty masz energii, zazdroszczę ci.
Tu chodź, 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 tutaj zaraz, o.
Ja już nie te lata.
Dobrze, dobrze, wszystko musi być, wiesz, gotowe, żeby jak przyjadą, było pięknie i wygodnie.
Tereniu, a gdzie są światełka na choince?
No, zawiesimy, zawiesimy sobie światełka na choince.
A, no bo taka na razie jakaś nasmutraka jest.
Nie szkodzi, nie szkodzi. Zawiesimy światełka, będzie pięknie.
A, dobra, dobra.
Dobrze, dobrze. O, tutaj taka piękna czerwona, super.
Idę sobie, popatrzę w oknie, wiesz?
Dobrze. O, i taka tu niebieska.
Popatrzę sobie trochę chwilę.
Mundzio, a co ty się tak wypatrujesz w to okno? Czego ty tam szukasz?
A patrzę sobie w oczekiwaniu na apokalipsę.
Na jaką apokalipsę? Mundziu, czy ty masz na myśli przyjazd naszej ukochanej córki i cudownych wnucząt?
Tak, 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 kocham nasze wnuczęta i naszą córkę, są wspaniali. Ale sama wie, że w tym okresie tyle osób naraz to dosłownie obłęd, szaleństwo, masakra, bieganie. Nie, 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 nie. <laughs> Nie, nie, generalnie bardzo kocham nasze dzieciaczki, są super fajne i w ogóle.
No mam nadzieję właśnie tak. Są bardzo fajne.
O, przyjechali, przyjechali. O, nie ma Zbyszka.
A tak. Madzia mi wspominała, musiał zostać dłużej w pracy i przyjedzie na ostatnią chwilę, ale będzie, nie martw się.
A, dobra. O nie, masakra!
Jaka masakra, Mundziu, co się stało?
Zabrali tego potwora! Lunę!
Ale cudownie, taka kochana psinka, uwielbiam ją. No, Mundziu.
Nie, czy coś się stało z tobą? Weź się obróć. Czy ktoś mi podmienił żonę? Co ty jesteś taka dzisiaj milutka i pozytywnie nastawiona?
Mundziu, no przecież idą święta, tak się cieszę, że przyjadą nasze dzieci, będzie pięknie, spokojnie, radośnie.
O,
Przecież wiesz, że nasze wnuczęta to prawdziwe aniołki.
aniołki spokoju,
No dobra, wchodzimy.
No, już się nie mogę doczekać,
tak.
Moja wina.
no.
Wcale nie, to jest wina Grety. Mama jej kazała zabrać ładowarki.
Ale ja powiedziałam, żebyś ty je zabrał.
Dobra, cicho już, proszę zostawić. Witamy się z babcią i z dziadkiem.
O, cześć Greciu kochana, cześć Luneczko, cześć, cześć, cześć
No hej, tato. No cześć.
Idź, idź z tym potworem.
Bartuniu, cześć Antusiu. No, słuchajcie, chodźcie,
Rozbierać się.
Moje chłopaki.
chodźcie, dajcie kurteczki babci, dajcie kurteczki, o, super, tak, czapeczki, babcia tutaj wszystkim się zajmie.
Rozbierać i siadać na kanapie. Daj mi to.
Daj Antosiu, daj czapeczkę, daj Mundziu kurteczki, daj. O, no super, ale fajnie, że jesteście, no cudownie, cudownie.
Oj, oj, oj.
No dobrze, no to co wy tak te aniołeczki się tutaj tak kłócicie między sobą?
No bo jechaliśmy tak długo i po drodze rozładowały nam się telefony i to wszystko wina Bartka, bo nie wziął ładowarek samochodowych z auta taty.
Już ci mówiłem, że Greta miała je zabrać.
Ale ona powiedziała, żebyś ty je wziął.
Ale ja tego nie usłyszałem.
Bo jesteś głuchelek.
Sam jesteś głuchy.
O ludzie, już przestańcie się kłócić. Macie tutaj te zwykłe do kontaktów. Sobie naładujecie.
Dziadku, a gdzie jest infrastruktura?
Infrastruktura?
Ja nie wiem,
Co to jest infrastruktura?
No gniazdka, przedłużacze.
A nie, no to mamy. Jedną infrastrukturę to mamy w łazience. Tam Tereska sobie loki tam coś robi z włosami.
Tak,
A drugą infrastrukturę, drugą... A, mamy jeszcze jedną, no ten, pomóż mi, w kuchni.
W kuchni.
Tak, tam gdzie czajnik.
Tam gdzie czajnik,
Tam jest. Mamy dwie infrastruktury.
To w łazience to ja zajmuję, bo muszę umyć włosy i do tego potrzebuję suszarki.
Dobra.
Masz, dziadek, popilnuj psa.
Potwora mi dałaś?
Nie martw się, ona jest moja Luneczko, ty słodziutka, słodziutka, tak, no bardzo fajna. Wiecie co? Mamy jeszcze jedną infrastrukturę. Tu za kanapą jest kontakt i ma nawet dwa gniazdka. Możecie się obaj podłączyć.
No co?
Świetnie!
Świetnie, co?
No co ty, Terenia, nie można, tam przecież tam się robi spięcie, tego nie można używać. No już.
No ale jak to? Jak to spięcie?
No.
Jak to?
O, no nie, no <laughs> mówiłem, że tam to nie
O nie.
Idę szukać lampki.
działa, ale dobrze, że zawsze dziadek przygotowany. Mam tutaj taką specjalną żaróweczkę, o. No nic, chodź potworze, pójdziemy, znajdziemy, naprawimy te, jak to, korki.
Dziadek, mówisz bezpieczniki.
A, masz rację, byszachu, bezpieczniki, nie żadne korki. Chodź, chodź, potworku, chodź, chodź, chodź.
Ja tutaj znalazłam taką w tym.
Kto zgasił światło? Bardzo śmieszne żarty, smarkacze.
Ach.
To nie my, mamo, ona się przezywa.
My, mama, ona się
<laughs> Przestańcie wszyscy. Greta, wyłaź po prostu już z tej łazienki. Wywaliło bezpieczniki.
To będą najgorsze święta ever.
Och, wiecie co? Widzę, że ta atmosfera może nie jest taka idealna, jak myślałam, ale mam na to świetne rozwiązanie.
Tak.
Mam super pomysł.
Ciekawe.
Siadamy wszyscy. Słuchajcie, mam taką piękną bożonarodzeniową historię.
Bardzo dobrze.
Myślę, że zanim dziadek naprawi te korki, znaczy bezpieczniki, to dobrze by było, gdybyśmy sobie jej posłuchali. Dobra?
Świetnie.
To wszystkim nam dobrze zrobi.
I nikt się nie odzywa, po prostu wszyscy słuchamy.
Uwaga, taki głęboki wdech. O, tak. I posłuchamy. Słuchajcie, tak, wy wszyscy też tak. To jest przepiękna historia o pewnym niedźwiadku i jego mamie. Może się wydawać, że to może niewiele mieć wspólnego z Bożym Narodzeniem, ale zaraz się przekonacie, że tak nie jest. Uwaga, więc tak. Poprosimy o obrazki z książki.
Mamo, zapytał mały miś pewnej nocy, kto wymyślił Boże Narodzenie? Czy to był święty Mikołaj? Nie, odpowiedziała mama niedźwiedzica. To Bóg. To Bóg wymyślił Boże Narodzenie. Można powiedzieć, że to On nam je podarował. Czy Bóg jest ważniejszy od świętego Mikołaja? Zapytał miś. Och tak, oczywiście, o wiele ważniejszy, powiedziała mama z uśmiechem.
Bóg jest ważniejszy od świętego Mikołaja.
No dokładnie. Nieco później mały miś zapytał. Mamo, a czy możemy poszukać świętego Mikołaja? On chyba mieszka gdzieś tutaj. Świętego Mikołaja trudno znaleźć, powiedziała mama. Ale możemy poszukać Boga. Bóg jest wszędzie. Hurra! Zawołał mały miś. Nie wiedziałem, że możemy znaleźć Boga. O tak, powiedziała mama. Mamo, naprawdę pójdziemy poszukać Boga i zobaczę, jak dał nam Boże Narodzenie? Tak, mały misiu, zobaczysz, jak Bóg dał nam Boże Narodzenie. Fajna, co? Ta historia ciekawa.
No, ja jestem mama niedźwiedzica.
Dobra, a to są twoje niedźwiadki. Następnego ranka mały miś i mama spakowali swoje plecaki, pocałowali rodzinę na pożegnanie i wyruszyli, aby znaleźć Boga. Weszli na szczyt jednej z gór i zeszli w dół, a potem wspięli się na kolejną górę i tam rozbili obóz. Mały miś był tak bardzo zmęczony, że od razu zasnął. Mama obudziła go, gdy wciąż było ciemno. Mamo, dlaczego mnie budzisz? Bo to Pan Bóg, mały misiu. Chodź, zobacz. Co to jest? Zapytał mały miś z zachwytem, patrząc na tańczące światła na niebie. To jest zorza polarna, mały misiu. To dzieło samego Boga. Ponad 2000 lat temu Pan Bóg posłał swojego jedynego Syna na świat, abyśmy mogli odróżnić światło od ciemności, bo Jezus jest światłem świata. Dając nam Jezusa, Pan Bóg podarował nam Boże Narodzenie. Następnego dnia dotarli do ogromnego jeziora. Nagle z potężnym hukiem kawał lodu oderwał się od klifu i wpadł do morza. Co to jest? Zapytał mały miś, zatykając uszy i wtulając się w mamę. To też jest Bóg, mały misiu. Pan Bóg jest tak potężny, że może kazać wodzie zamarznąć, a lodowcowi się stopić. Jest potężniejszy niż jakikolwiek król na ziemi. A ponieważ jest wszechmogący, uczynił Jezusa królem wszystkich królów.
Tej nocy mama znów obudziła małego misia przed wschodem słońca. Wskazała na wschód, na gwiazdę, która zmieniała kolor z zielonego na czerwony, a potem znów na zielony, rozbłyskując się na wiele stron. Czy to jest znowu Bóg? Zapytał mały miś, przecierając oczka. Tak. Czy wiesz, że Jezusa nazywamy gwiazdą poranną? On zawsze jest z nami. A po raz pierwszy przyszedł do nas, gdy Bóg dał nam Boże Narodzenie. Ale fajna ta historia, co?
No patrz, nic się nie odzywają.
Ciekawe, gdzie jeszcze jest Bóg. No, widzisz, wiedziałam, że to dobry pomysł. W drodze do domu mama niedźwiedzica zatrzymała się przy małym kwiatku, który wyglądał z twardej, zamarzniętej ziemi. Och, mały kwiatuszku, ale zrobiłeś nam niespodziankę. Jesteś tak wcześnie, powiedziała. Mały misiu, wiesz, że Jezus jest jak ten kwiatek? Jezus to Bóg, który zamieszkał w naszym świecie. Żyje tam, gdzie byśmy się go nie spodziewali. Zrobił nam niespodziankę. Boże Narodzenie to wiele niespodzianek. Takich niespodzianek jak prezenty, powiedział mały miś. Tak, Jezus jest najlepszym prezentem ze wszystkich. I wiesz, Pan Jezus przyszedł na świat, nawet gdyby miało być to tylko dla ciebie. Tylko dla mnie? Zdziwił się mały miś. Tylko dla ciebie, mały misiu. Bóg dał ci Boże Narodzenie. Czy Jezus przyszedł też dla tej wrednej Megi Łosiowej i zrzędliwego Frankiego Liska? Szepnął mały miś. I Megi, i Franki dla każdego z nas. Jezus jest prezentem dla każdego, zarówno zrzędliwego, jak i radosnego, wrednego, jak i miłego. Bóg dał nam wszystkim Boże Narodzenie. Nawet do takich, co się kłócą czasami, no właśnie, tak.
Tak, dokładnie.
Gdy mały miś wrócił do domu, leżał tej nocy w łóżeczku i powiedział: Dziękuję, że pokazałaś mi Boga, mamo. Nie ma nic innego, co wolałabym ci pokazać bardziej, mój słodki misiu, powiedziała mama, całując go czule. Dobranoc, kochanie. Mały miś zasnął i śnił o jasnych gwiazdach i o zorzy polarnej, o królu, który przyszedł na ziemię jako prezent dla każdego z nas.
Widzicie, kochani, ta historia pięknie opisuje to, co chciałabym wam dzisiaj powiedzieć, moje kochane wnuczęta. To, co Pan Bóg uczynił dla każdego z nas i co świętujemy podczas Bożego Narodzenia. Jezus przyszedł na ziemię jako małe dzieciątko, ale przyszedł po to, aby zbawić każdego z nas. To był plan Boży dla każdego z nas. On przyniósł nam miłość, On przyniósł nam pokój, On pokazał nam, jak mamy żyć. On jest niesamowity. Ale tak jak z każdym prezentem, to co my musimy zrobić, kiedy otrzymujemy jakikolwiek prezent, czy to na święta, czy z jakiejś innej okazji, to żeby stał się naszym prezentem, musimy go przyjąć. Więc jeżeli Pan Bóg podczas Bożego Narodzenia daje nam ten najpiękniejszy podarunek, jaki można otrzymać, to od nas zależy, czy my ten podarunek przyjmiemy, czy On stanie się nasz, czy Jezus zamieszka w naszym sercu, w naszym życiu, czy my będziemy chcieli, żeby On był Jego częścią. O to chodzi właśnie w świętach Bożego Narodzenia. Bóg przyszedł na tę ziemię, ponieważ bardzo, bardzo nas kocha. A czytamy o tym we wszystkich Ewangeliach, ale jeden werset szczególnie chciałabym, żebyście zapamiętali. Bartusiu, Antku, Greto, moje kochane wnuki, zapamiętajcie, że tak Pan Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, każdy z nas, kto w Niego uwierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. To jest właśnie przesłanie świąt Bożego Narodzenia. To jest ten najpiękniejszy możliwy prezent. I kiedy będziemy siadać do stołu z przyjaciółmi, z rodziną, z bliskimi, to nie zapomnijmy o tym, że to właśnie On jest tym najpiękniejszym prezentem, darem dla każdego z nas. Wiesz co, Madziu? Ta historia wprowadziła mnie w taki świąteczny, fajny, radosny nastrój. Może byśmy zaśpiewali sobie jakąś kolendę, co?
Dobrze.
Zanim dziadek naprawi te bezpieczniki.
Może wśród nocnej ciszy.
Super pomysł. Znacie Wśród nocnej ciszy? No dobra, okej.
To zaśpiewajmy wszyscy razem może.
No, wszyscy, wszyscy razem.
Wśród
Nocnej ciszy głos się rozchodzi. Wstańcie, pasterze,
Bóg się wam rodzi. Czym prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana, przywitać Pana.
Poszli, znaleźli dzieciątko w żłobie.
Dziadek, robisz to światło?
Wszystkimi znaki danymi sobie.
Robię i robię!
Jakob...
O!
O! Jejku, naprawił, brawo, brawo
Brawo, bohater domu!
A, trochę, chodź, chodź, Lunka, chodź, chodź.
dziadku. Wiedziałam, wiedziałam, że ci się uda, ale super.
Trochę nam zajęło czasu, bo nie mogłem znaleźć tego korka, znaczy bezpiecznika. A w ogóle coś ominęło mnie fajnego?
Tak, bardzo fajna opowieść, babciu, o świętach i o Bogu.
A, babcia to lubi opowiadać, tak.
No to super. Wiecie co, chodźcie lepiej z Luną na spacer, bo to mogło ją zestresować, a ona wtedy, wiecie. Więc chodźmy na spacerek, a ty pójdziesz ze mną do samochodu, bo ja wzięłam dużo takich tych. Kupiłam różne rzeczy.
No to co tam babcia opowiadała?
Super, świetny pomysł, Madziu.
Opowiedz.
No.
Dobrze, to ja ci pomogę, bo już niepotrzebna ta latarka, wiesz? Mamy światełko.
No tak, ojciec zrobił światło.